Witam w drugiej części. Czasem w tej akwarystyce mniej ciekawe filmy trzeba nagrać. No ale skoro na moim kanale z reguły pokazuję, co robię i jak to idzie, bez owijania w bawełnę i bez ukrywania czy, czy upiększania, po prostu chcę przedstawiać konkretnie, jak prowadzę to akwarium i każdy na bieżąco ma możliwość wtedy zobaczyć, jak ono wygląda w stosunku do tego, co w nim sobie grzebie od czasu do czasu. Tak więc też od czasu do czasu, jak widać, robię sobie testy i w, w nawiązaniu do poprzedniej części zrobiłem jeszcze kilka i tak zooleka sprawdziłem sobie G H w porównaniu do tej wody wodociągowej, która według w tabeli ma dziewiętnaście. A zaraz tu jeszcze uruchomię komputer, to pokażę, żeby nie było. Zaraz poszukamy. A, bo to jest druga twardość. O, pomyliłem wpis, wpis. Dobrze, jest osiemnaście. Ok. Twardość wody. Muszę skorygować. Pamięciowo wpisałem dziewiętnaście, czyli jest osiemnaście. O. Test wykazał dwadzieścia. No tam troszkę się pomylił. Powiedzmy, nie ma tragedii. No niestety nie podają twardości K H, więc tak sobie tylko zaznaczyłem ze znakiem zapytania. Co tu dalej mamy? P O cztery pokazało zero. Też nie podają wartości. W kranówce u mnie jest P O cztery zero. Yy, tu jeżeli chodzi o P H z zakresu sześć osiem tej buteleczki, tu proszę, te P H jest całkiem fajne. siedem i pół podają, że taką wodę mi dostarczają. siedem i pół pokazał test. No tutaj tak samo P H z zakresu buteleczki cztery do dziewięciu.
Też widać, że jest powtarza-, znaczy powtarzalny. Jest niepowtarzalny, tylko pokazuje, yy, jeżeli porównać to i za wzorzec przyjąć wodę, dane w, o wodzie kranowej, no to pokazuje tak samo. Czyli tutaj też zachęcająco. Co my tu dalej mamy? Aha, P H, wskaźnik elektroniczny mi pokazał siedem jeden. No to tak nie jest to jakoś za daleko, ale rozbieżność jest. Dobra, no i to tak by wychodziło z tymi testami Zooleka. Miałem jeszcze J B L-a na K, ale nie robiłem w akwarium, tylko sobie zmierzyłem dwadzieścia pięć powiedzmy na oko, czyli poza skalą na tej buteleczce, czyli, czyli chyba mam za dużo. To już nie będziemy dolewać. No i tak przy okazji może pokażę, bo tutaj co jakiś czas robię sobie testy i zapisuję, przynajmniej tak na N O trzy. Widać, że u mnie poniżej Zoolek to jest tutaj ponad kreską, tutaj jest tylko Zoolek. Tutaj dokupiłem sobie J B L-a i, po, i w zasadzie poniżej dwudziestu nigdy mi N O trzy nie pokazywało w tym akwarium. No oczywiście zaraz po podmiance, kiedy robiłem powiedzmy sobie jeszcze podmiankę co tydzień, no to tam miałem poniżej dwudziestu, tam piętnaście wychodziło, ale to tam jeden dzień, dwa po podmiance tylko, także no to nie, to nie ma sensu chyba tak nawet tego brać pod uwagę. No zawsze wychodziło tak, tak wysoko. Tutaj to już jak robię podmianki co dwa tygodnie, tak? Chociaż nie, tutaj jest wynik, zaraz powiem, gdzie to było. trzynaście tygodni bez podmiany. O, jak robiłem ten test trzynaście tygodni bez podmiany w kwietniu, to wyszło pięćdziesiąt. trzynaście tygodni woda niepodmieniana i Zoolek pokazał pięćdziesiąt. To i tak niedużo. No i J B L pokazał trzydzieści, czyli widać, że najwięcej faktycznie pokazał, było najwięcej N O trzy, bo później to już tak, tu są mniej więcej, o tu jeszcze pokazał. To dzisiejszy test też trzydzieści pokazał, tak? A tu już tylko po czterech tygodniach. Czterech tygodniach. No także tak to, tak to u mnie wygląda. Azot zawsze wysoki, ale akwarium prowadzi się, o, prowadzi się dobrze. No, poza tymi pistiami oczywiście.
Pistie nie chcą mi nigdy rosnąć. To znaczy, że ja się tym nie przejmuję, bo generalnie ja lubię mieć powierzchnię wody pustą, żeby tam się dobrze falowało, dobrze krążyło i żeby skimmer się nie zapychał. No ale tak z ciekawości chciałem pistie zobaczyć, jak u mnie będą szły. No nie idą, nie idą. Czyli tam gdzieś kiedyś wyczytałem, że pistie, nie mogę teraz tego znaleźć, bo próbowałem to odnaleźć ponownie, że pisało, że pistie nie lubią dużo azotu i marnieją. Kto wie, może to by się i pokrywało w tym wypadku. Także to jeszcze o tu pokażę inne moje parametry sprzed różnych czasów. Także tak, taka po łebkach prowadzona dokumentacja, ale zawsze coś pokazuje ciekawego, przynajmniej tendencję. O, widać N O dwa, kiedy nie zmierzę zero. Jak to można skomentować? No, nadfiltracja, tak? Nadfiltracja, duża filtracja w stosunku do akwarium i obsady. I w zasadzie całe N O dwa jest zamieniane na N O trzy i stąd można też tłumaczyć ten wysoki poziom N O trzy, bo, bo te bakterie bardzo pięknie to robią. N H trzy, tak jak widać tutaj miałem raz, dwa razy po zero przecinek pięć, tak to z reguły też mam zero. Twardości to mi tak trochę wędrują, piętnaście, dziesięć, siedem. O. Tu kran ma dwadzieścia, u mnie ostatnio ma, teraz miało dzisiaj dwanaście. K H to w zasadzie ze znakiem zapytania tu i tu, nawet po, po czterech tygodniach, jak widzicie, jest zero. No bo w zasadzie no jedną kroplę wlałem, to od razu tam kolor był ten chyba żółty przy K H, od razu żółty. No to tak nawet można wpisać jeden, można wpisać zero. Żelazo kiedy bym nie mierzył, chyba że przesadzę z, z dolaniem żelaza, ale tak to mam zero. Zawsze tu wszystko idzie mi praktycznie na zero. No tak to mniej więcej wygląda. A T D S jeszcze sobie muszę powpisywać, no ale z reguły T D S-y mam duże. Teraz duże mam, wiadomo, bo rzadka, rzadkie podmiany to, na, to T D S niski być nie może. Ale zaraz spauzuję, pomierzę i dopiszę. O, będzie komplet. No, światło w akwarium już się wyłączyło.
Słabo czytelny jest ten wyświetlacz. dwieście sześćdziesiąt osiem P P M-ów. No. A pięćset, no, czternaście mikrosiemensów. No, czyli nie mało, nie mało. Ale tak mam, tak się, jak na moich wszystkich filmach na kanale widać, jak się to akwarium przy tych parametrach prowadzi, L T akwarium, no to chyba nie ma tragedii. O, same odbicia, bo już się światło nie świeci w akwarium, a wszystko, a wszystko to, co odbija się od lampy górnej, to widać teraz niestety. O, dobra. Filmików jest dosyć na kanale, to można sobie zobaczyć, jak to się prowadzi. O. Żabienice nic z tych parametrów nie robią, im pasują, rosną aż nad wodę. <laughs> Także dają radę. No tak więc nie chcę być inaczej, a glonów jak nie ma, tak nie ma, odpukać przy tych parametrach. Tak się zastanawiam, które to parametry najbardziej sprzyjają tym braku glonów, ale tak bym obstawiał, nie znam się, to może ktoś podpowie. Tu tą niską wartość, że u mnie jest K H bardzo niskie. G H, no to jakie jest, takie jest, ale K H jest bardzo niskie. No, no poza tym te wszystkie inne tam też po zero niektóre są.
Ale z glonami na szczęście przy takich parametrach problemu, problemy u mnie nie występują. No tam było trochę zielonego pyłu na tych szybach, ale to też teraz widzę ustąpiło. Na razie mam spokój, nawet nie muszę szyb za bardzo przecierać. Także jestem całkiem zadowolony. A tu proszę od wycierania y, tych specyfików do testów, wycieranie dzióbków. Takie kolory różne daje. <laughs> Normalnie Picasso. Odczynniki, tak? Takie różne barwy fajne dają żywe. No dobra, to tym miłym akcentem zakończymy temat testów na jakiś czas. Dzięki, pozdrawiam, hej. A, może jeszcze tylko dodam, bo nie wiem, czy tam yy, mówiłem w poprzednim filmie, bo jego nagrywałem też chyba ze dwa razy. Nie wiem, w której wersji. Odnośnie tych testów Zooleka, o tutaj, każdy mówi o tych dzióbkach, tak, tu. Powiem Wam, że miałem teraz te dwa, to są dokupione nowe osobno w takich osobnych opakowaniach, bo, bo wytraciłem, to musiałem uzupełnić i te są już z nowymi dzióbkami. Ale miałem tu wcześniej z tymi starymi dzióbkami. Porównywałem oba te testy, te z tymi starymi, nazwijmy to. No i dla mnie wyniki były identyczne. Nie było różnic. Po prostu kropka w kropkę. A zdarzały się opinie, że one tam ze względu na to, że inaczej tamte krople nierówne były i tak dalej. No mi się to nie zdarzyło, ale pra-, planuję jeszcze zrobić taki test, że pomylę się po prostu o jedną kroplę, o dwie krople, to raz jednym, raz drugim odczynnikiem i zobaczymy, jaki to będzie miało rzeczywiście miarodajny wpływ na, na odczyt wyniku, bo sam jestem ciekaw. Prawdopodobnie niewielki, ale warto zobaczyć. Bo już robiłem testy, są na kanale N O trzy, gdzie wody dawałem dwa razy za mało lub dwa razy za dużo tej badanej. I te różnica w odczycie tych testów naprawdę no, nie była wielka. Tam ciężko było o ten odcień nawet yy, przyuważyć. Jakaś tam minimalna różnica w odcieniu była, ale nie na tyle, żeby trzeba było z koloru na kolor przeskoczyć. I tak, taka duża różnica w wodzie, którą, tak, w ilości wody, którą brałem do badania. Czyli brałem, normalnie jest dziesięć mililitrów, a ja brałem jeszcze do probówki oprócz dziesięciu brałem pięć, a do jeszcze trzeciej wbijałem piętnaście, wlewałem. I te, takie trzy próbowałem, testowałem. No i ten błąd pomiaru jakiś oszałamiający nie był. Do przyjęcia można wręcz powiedzieć. Do przyjęcia był. Tak więc myślę, że to trochę rozdmuchana sprawa. Bardziej bym obstawiał na nierówność jakości samego odczynnika, jeżeli takie różnice u, u niektórych występowały w starych testach. Może zdarzały się takie przypadki, ale może i nie, no nie wiem, trudno mi to skomentować. Inaczej. Ja mam doświadczenie takie, że u mnie testy, jakie dzióbki by nie miały, pokazywały identycznie. To dzięki, pozdrawiam, to na tyle.